Witam Państwa bardzo serdecznie. Plantacja ogórków gruntowych dla przetwórstwa. Proszę zobaczyć, jak wyglądają rośliny. E, proszę Państwa, rośliny przyjęły się, zaczęły rosnąć. Producent właśnie w tej chwili wysypuje nawóz Yara Mila Complex przy rządkach. E, za chwilę będzie to objeżdżał, bo proszę zwrócić uwagę, tutaj przejdziemy do takiej ciemniejszej gleby, ile się wysypało siewek chwastów. Jest ich bardzo dużo, więc trzeba tą glebę wzruszyć, żeby nam ogórki nie zarosły. Też pewnie będzie za chwileczkę jakieś pielenie ręczne, bo przy roślinach się nie da tego zrobić inaczej. Tutaj mamy kawałek taki bardzo podmokły. Idziemy dalej, jest troszeczkę suszej, nawadnianie kroplowe rozłożone, ale jeszcze nie jest uruchomione. Poza tym no, pada, tak, więc nie ma takiej potrzeby, żeby te rośliny na ten czas nawadniać. Proszę Państwa, schłodziło się, może być zagrożeniem chorobami bakteryjnymi, jak i mączniakiem rzekomym, ale na początek wydaje się, że należałoby troszeczkę postymulować te rośliny do wzrostu, więc dałbym Algaren Tween z NutriGreenem, żeby pobudować korzeń i tą górną część. Potem, ponieważ jeszcze rośliny nie kwitną, Ferticus trzy Rame Zolfo, czyli miedź siarką, żeby rośliny pobierały troszeczkę lepiej azot z gleby. Można oczywiście to zadozować tylko i wyłącznie nad rzędami, żeby nie tracić cieczy roboczej i tak naprawdę na, na ten czas to wszystko na tej plantacji. Czekamy, aż producent opieli, będzie czysta plantacja, zobaczymy jaka, jaki będzie przebieg pogody i wtedy najprawdopodobniej za jakiś tam tydzień czy dwa rozpoczniemy nawadnianie kroplowe, jak również fertygację, żeby te rośliny zaczęły intensywnie rosnąć. Zapraszam do oglądania następnych filmów z tej plantacji, jak i z innych plantacji warzyw gruntowych.